Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek na moim kanale z serii Różnych Światów. Jest to nowa seria na moim kanale, no i chciałem zacząć od świata Wiedźmina. Wiedźmina gram już, no, chyba od 2 lat wam powiem, bo się zaczęło wszystko od Wiedźmina 1. Znaczy, wiecie, wcześniej wiadomo, się oglądało jakieś fragmenty, ale takie Wiedźmin 1 nagle na promocji, mówię, kurczę się skuszę. No, nie wiem, czy to była aż taka najlepsza decyzja, bo strasznie mało w nim przegrałem. Ogólnie postaci mi się tam strasznie podobają, ale no, sterowanie może się kiedyś przyzwyczaję. Na razie jest dramat i po prostu nie wiem, no z drugiej strony tak samo mówiłem o Gothicu, a się przyzwyczaiłem, jakoś w niego gram i jestem zachwycony. No ale z Wiedźminem 1 zobaczymy. No później sobie kupiłem Dziki Gon, no to już pewnie widzieliście na moim kanale, a jeśli nie, to zapraszam was na wcześniejszy odcinek Starszy Klockowych Łupów. No ale teraz zakupiłem jeszcze Wiedźmina 2, planuję sobie go ograć. Nie wiem, czy przejdę na 100%, znaczy 100% to przesada, ale mam nadzieję, że nie wiem, czy jak zobaczę, jak będę przechodził fabułę, bo zobaczymy, jak mi podpadnie sterowanie w Wiedźminie 2. No ale może będzie to jakoś, na pewno widzę, że Wiedźmin 2 będzie dobrze zrobiony, no bo wiadomo, fragmenty zawsze się ogląda. No ale dobra, nie będę mówił o fragmentach czy o czymkolwiek, jakie ja mam tutaj już zestawienie dalsze z Wiedźminem. Jak go poznałem i o swojej historii z Wiedźminem. Po prostu jest fenomenalny. No i będę pokazywał wam postacie, a pokazuję je wam dlatego, że planuję kilka mocków z Wiedźminem. Tak, oficjalnie je zapowiadam. Tylko one pojawią się, jeśli już, to za jakiś czas, bo planuję jeszcze, znaczy planuję, no pojadę sobie na wakacje do Grecji, no i przez jakiś czas, jakieś około 2 tygodnie nie będzie odcinków na moim kanale tym samym mocków, więc będzie jakaś przerwa. No, mam nadzieję, że po prostu jak najszybciej wrócę po powrocie do formy i zacznę nagrywać i budować mocki, więc trzymajcie kciuki. Ja tylko wam daję przedsmak, no i nie wiem, czy w ogóle wszystkie postacie pokażą się w makietach, bo nie wiem, czy wszystkie, no nie chcę po prostu wciskać wszystkich postaci w jedno miejsce. Po prostu chcę po prostu budować po kilka figurek brać i po prostu robić z nimi jakieś ciekawe zestawienia ze świata Wiedźmina. Więc nie wiem, czy wszystkie te zestawienia się pokażą na moim kanale, ale postaram się wykorzystać do mocków jak najwięcej tych postaci. No i zacznijmy od, wiadomo, pierwszej postaci, Geralta z Rivii. A, przepraszam bardzo, jeszcze tutaj zaznaczę. Tak, dużo postaci jest inspirowanych już pomysłami innych twórców, bo już nie pierwszy raz odkryłem Amerykę, nie wybudowałem pierwszych postaci z Wiedźmina. Także robią to osoby, które robią customy, także robią to inne osoby na grupach, widziałem sporo sposobów, więc tutaj nie oszukuję, będę podpatrywałem sporo tutaj pomysłów, więc Nie bijcie, jak ktoś powie, że nie ty to wymyśliłeś czy coś. Ja wiem, ja wiem, ale niektóre postacie są całkowicie moje autorskie, więc będę to podkreślał. Ale pierwszą postacią jest Geralt z Rivii. Co prawda tutaj właśnie jest tak parę pomysłów widziałem na YouTubie, parę na Facebooku, no i po prostu taki powstał Geralt z Rivii. A więc tak, najbardziej taką mam boleść i trochę smuteczek, że nie mam chromowanego miecza. Taki był kiedyś w Lego. No tutaj właśnie by robił za srebrny, ale wiecie, o co chodzi. No, ale i tak się cieszę, że tutaj ma jakiś tutaj z tyłu swój drugi miecz. Wiadomo, jeden jest na potwory, drugi jest na ludzi. No i to jest właśnie takie ciekawe, bo często taka trochę metafora, że no wiecie, ludzie też często są potworami i właśnie to jest tak chyba według mnie w Wiedźminie 3 najbardziej ukazane. No ale no torsik i nóżki są od Kylo Rena, buźka jest od Kaja z Ninjago ze względu na to, że ma tą, zobaczcie tutaj, bliznę na twarzy. No blizna musiała być zaznaczona. Ma tutaj wiadomo białe włosy. No i ten naramiennik jest. Według mnie Geralt jeszcze jakby się go jakoś fajniej ustawiło, to naprawdę może dawać czapki z głów. No jeszcze wam powiem tak dla zaznaczenia, te wszystkie postacie mają żółte buźki, takie klasyczne dla Lego. Z prostego powodu, że dużo torsików mi pasowało, czy główek do tych postaci, a w takich innych kolorach, barwach to już nie pasowało mi za bardzo aż tak do wszystkich postaci, dlatego stąd ten wybór. Kolejną panią, no moją ulubioną, ja uwielbiam jednak Yennefer, Yen. No ja ją po prostu, no ja wiem, że ona ma sporo wrogów, chociaż wam powiem, tak Triss vs Yen, to tak szczerze wam powiem, mam chyba tak połowę ta ma fanów i druga połowa też ma połowę fanów, więc wam powiem, że tak po połowie są, tak uważam, że ludzie tak chyba o nich sądzą. Ja jednak jestem całym serduszkiem za Yen, uwielbiam ją. Taka uważam, że taki tworzy komplet takiej rodziny wiedźmińskiej, powiedzmy to. Jest taką trochę dla, no tutaj Ciri matką, no i dla Geralta też żoną <laughs> według mnie. Według mnie ich charaktery się uzupełniają. No i za gadżet postanowiłem dać ten wirek, tutaj ten taki Ninjago on chyba występował, jako że ona tutaj z czarów jakiś używa. Torsik jest z Harry'ego Pottera figurki, bardzo mi tutaj pasował, bo jest jakiś płaszczyk, jakiś jest tutaj wisiorek. Może to jest bardziej taka zimowa kreacja, ale według mnie do Yen jak najbardziej pasuje. Włoski też są czarne, bardzo mi pasują. Twarz jest od Żylety z Lego Przygody. Strasznie jakoś nie miałem problem, żeby wybrać idealną główkę dla Yen. Jakoś po prostu nie mogłem znaleźć jakiegoś takiego idealnego grymasu dla niej, bo jednak jest strasznie taką charakterystyczną postacią. No i z tą buźką troszeczkę był problem, ale to jakoś tak tragicznie według mnie nie wygląda. Jeszcze w walce może to jeszcze dodać takiego rumoru, że tak walczy. Dalej mamy Ciri, kolejna moja ulubiona postać, jest świetna. Uwielbiam ją. Ta twarz, nie wiem, czy może ją lekko nie postarza, ale w każdym razie wybrałem tą twarz. Też widziałem w internecie tą figurkę, że już ktoś ją tak budował. Przez tą, wiadomo, bliznę na twarzy. Włoski wiem, że są chyba odrobinę za długie, tak sobie próbuję przypomnieć, no ale może tragedii nie ma. Widziałem, że są krótsze, ale ja ich nie mam. No i torsik jest od piratki, nóżki no to są akurat przeciętne, tylko ciemnobrązowy. No i miecz jest od figurki tego wikinga, no tak fajnie wyglądał, tak na taką jaskółeczkę z Zireael. Dalej tutaj będę tak na przemian może te figurki pokazywał. Dalej mamy Triss Merigold. Co prawda ja, jak mówiłem, wolę stokrotnie Yen, ale jednak Triss też jest całkiem fajna. Chociaż wam powiem, ona jest tak, no wiecie, Yen ja lubię, że ona ma jednak swój charakterek, a Triss trochę mam trochę wrażenie, że ona na za bardzo wszystko przytakuje. No i to mi się akurat w tej postaci nie podoba. Ale jednak nie pozostaje, że jest bardzo ważną i kluczową wręcz dla fabuły Wiedźmina postacią. Poza tym nie to, że tak ją w ogóle od razu nie lubię czy coś. Oczywiście lubię, ale po prostu mówię mniej. Tak, torsik jest od pani tej takiej Neridy walecznej, nie wiem jak ją nazwać, tej elficzki takiej w serii minifigurek. Tutaj nóżki są Mysterio. Tutaj główka jest od tej samej figurki co torsik. No i włoski to tutaj ja wiedziałem, że ja je tak wykorzystać, je głównie pod tą postać kupowałem. Są od pani Barbary Gordon z Lego Batman Movie i bardzo mi tutaj pasowały. Dalej figurka, w której nic nie zmieniałem, już ją pokazywałem, czyli Jaskier. No było wiadomo, że to jest Jaskier. No naprawdę identiko wygląda jak z Wiedźmina 3. No wiadomo, może nie identiko, że każde przebarwienie, czy jakiś każda tam, czy każdy, nie wiem, detal jest tak samo jak w tej figurce, no ale wiecie, no kolor z stroju się zgadza, tutaj instrument się zgadza, wszystko według mnie się zgadza, no po prostu to jest Jaskier. Dalej mamy Papę Vesemira. No, <laughs> kolejna świetna postać. No, on ma tutaj troszeczkę przez to, że włożyłem mu ten miecz, no to ta fryzurka tak się może z zarostem ładnie nie tak godzi. No ale wiecie, wam powiem, że także jednak zastanawiałem się, czy by na przykład torby mu nie dać jakiejś takiej, wiecie, sakiewki, by tutaj troszeczkę to logo niepasujące by zasłoniło, ale troszeczkę wam powiem, był problem w tym, że uznałem tak, no bo Vesemir zawsze dawał jakieś mądrości, no i jedną z jego mądrości było, że Wiedźmin nie rozstaje się ze swoją bronią, no i tak nawet Geralt to pilnował, no i no jak ktoś gra w Wiedźmina 3, to wiecie, jak Geralt tego dopilnował. Nie będę tutaj spoilerował. No i po prostu uznałem, że dla Wiedźmina są najważniejsze miecze, dlatego po prostu postanowiłem mu je dać. Dalej nóżki, no takie z Lego Store'a po prostu je brałem, nie mam od jakiejś konkretnej figurki ich. Włosy pana Gipsa. No i ten taki po prostu taka poważna twarz, Vesemir jednak był poważny w dużej mierze.
No i kultowa postać, jedna naprawdę, chociaż ja tak będę mówił, że chyba każda z postaci jest jedną z moich ulubionych w Wiedźminie, no ale co zrobić, Wiedźmin jest świetny. Vernon Roche, no kurczę, jeszcze nie mogę doczekać jak odpalę Wiedźmina 2 i usłyszę tego, no on ma tyle słynnych tekstów, że tego bym nie zliczył. No ten turban, no idealnie mi pasował do niego, jak go zdobyłem i pomyślałem, no kurczę, no tak, on może robić za turban dla Vernomerosza. No i mówię, kurczę, tak trzeba było zrobić. No i zrobiłem. Buźka miała być z początku inna, taka bardziej poważna, ale że ten mechanik jakoś mi tak idealnie pasował, tak zarosłem. Może koniecznie buźka, w sensie jego grymas nie pasował, ale tak sam zarost, taki sylwetka twarzy mi pasowała bardzo. No i też ma poważny tutaj duży miecz. No i może tutaj walczyć, może nie na potwory, no ale wiadomo, tutaj może walczyć z elfami na przykład przydrożnymi. No i tak. Mógłbym oczywiście zbudować jeszcze sporo postaci, jeszcze mam sporo ich ulubionych w Wiedźminie i takich bardzo ważnych i takich, co bym po prostu chciał mieć z Lego. Na przykład mógłbym jeszcze zbudować tutaj Talara, no ale niestety z Talarem jest taki problem, że nie ma za bardzo figurek z monoklem w tej kolorystyce, bo idealnie pasuje mi tutaj figurka pingwina, ale niestety pingwin nie ma tego koloru skóry, a chcę, żeby wszystko było spójne. Jeden podróżnik miał monokl, ale on miał wąsa, więc też się nie zgadza z Talarem, dlatego, no i trochę taki torsik ciężko by było dobrać, więc tutaj odpuściłem. Może wiking jakiś by miał taki torsik, ale postanowiłem odpuścić, chociaż Talar jest świetny. No a tutaj Dijkstrę też trochę miałem pomysł, chociaż tak ciężko by było go oddać twarz. No i kto jeszcze mógłby być taki ciekawy? No jeszcze się zastanawiałem może, żeby zbudować jednego łowcę czarownic. No, ale niestety ten turban, no Vernon Roche zajął, ja nie mam drugiego, więc nie mam prawa się czepiać. Może kiedyś na chwilę wypnę panowi Vernoszowi i tutaj mam nadzieję, że się zgodzi i tutaj z takiego zbuduję w jakimś mocku. No i jeszcze kto mógłby być? No jeszcze mógłby być jakiś żołnierz Redanii, no ale z żołnierzami Redanii jest taki problem, że no, że potrzeba tego torsiku takiego z Lego Store'a z tym orłem. No i ja sobie pluję w brodę, że ja go nie wziąłem. Naprawdę, ja go mogłem wziąć, ale naprawdę wtedy nie wiedziałem, jakie on jest ceny. Jaką ja żem wtedy głupoty zrobił, to ja nie wiem, ale no, mówi się trudno. I tak uważam, że jakiegoś mocka mogę zbudować tutaj z Wiedźmina. No i tutaj, jeżeli chcecie tak jakoś tutaj pomysł, to wam tylko podpowiem, że będzie jakieś jedno takie, chyba nawet jedno z większych miast z Wiedźmina wybuduję i takie mniej więcej będzie ze środka gry. No tutaj mały taki spoilerek, wiem, że może nie jest jakiś to duży spoiler, ale będzie, bo uważam, że jakbym coś jeszcze powiedział o tym mocku, to by za dużo zdradziło. Także dzięki, że oglądaliście, że wysłuchaliście aż do tego końca. Wiem, że się rozgadałem, ale mam nadzieję, że chociaż popatrzyliście na ładne postacie. Dzięki, do zobaczenia, do następnego odcinka, cześć!